Cześć mistrz, z tej strony karoleq95. Jestem trochę schrypnięty, wiem, bo troszkę się rozchorowałem, nie ukrywam. Mamy dzień 9 sierpnia 2012 roku. Jak wiecie, za 10 dni Karolek wyjeżdża do Warszawy i będzie możliwość spotkania się ze mną. Oczywiście, jeżeli będziecie tylko chcieli, ja zobaczę też na czym stoję, kto by w ogóle chciał się spotkać z moich widzów. Byłoby to strasznie fajne, naprawdę dla mnie przeżycie, żeby też was trochę poznać, bo wy mnie znacie już bardzo dobrze, nawet wiecie, że mam dziewczynę, że mój pies się nazywa Lukas, że jest biglem, wszystko o mnie wiecie, ja o was nie wiem nic. No i takie spotkanie dzisiaj chciałbym wam zaproponować. Możecie się zapisywać na Facebooku, oczywiście ci, którzy na pewno będą, proszę się zapisać, żebym wiedział też, na czym stoję. No i daję wam linka do tego spotkania w opisie. Dzięki za wysłuchanie. No i niedługo wracamy do Simsów, do Amnezji, do customa naszego Lost Delight, aż do dnia 19. Później przez tydzień nie pojawiać się będzie nic. Pojawiać się nie będzie nic. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia kiedyś tam. No, cześć, na razie.